Już. Dzień dobry. Ja mam pytanie takie. Widzę, kolega wziął przed chwileczką materiały, znaczy popierające pana Kaczyńskiego.
Tak.
Moje pytanie, no kolega jest w młodym wieku, to chyba obciachowe jest głosować na pana Kaczyńskiego.
Nie sądzę, wolałbym, jeżeli miałbym prawo głosować na Kaczyńskiego, niż głosować na Komorowskiego, który wydaje mi się strasznie siejący nienawiść szczególnie do Kaczyńskiego, który cały czas go posądza o jakieś rzeczy, który wręcz jak ja patrzę czasami na Komorowskiego, to powiem szczerze, może tak ordynarnie żygać mi się chce od tego właśnie, jak on cały czas mówi strasznie, tylko takie rzeczy, takie może siące nienawiść, po prostu słowa okropne według mnie. A Jarosław
Tam, przepraszam, tam czytamy na tym dużym plakacie Zgoda buduje. Czy cokolwiek panu się kojarzy, to
nie skojarzy mi się, przynajmniej ostatnia sytuacja, kiedy został Jarosław Kaczyński podany do sądu, powinna być to debata, a nie sąd. I jeszcze krzyczenie podczas debaty w telewizji polskiej, że oto Jarosław Kaczyński jest w sojuszu z Napieralskim, chcąc odbudować totalitarną czwartą RP, w ogóle to dla mnie było niepojęte. Że wolałem sobie wtedy przełączyć na mecz, który wtedy leciał, bo grała wtedy Portugalia czy coś, w ogóle to było takie...
to był równie ciekawy, tak? Mhm. A co kolega myśli tutaj, jeżeli chodzi o innych kandydatów? Dlaczego na przykład nie głosujesz na innych kandydatów, tylko akurat wybrałeś pana Kaczyńskiego?
Powiem szczerze, że może w drugiej turze bym głosował na Kaczyńskiego, w pierwszej turze może bym na innego, tutaj się raczej waham.
Dlaczego właśnie? To znaczy na, jeżeli już?
No, bodajże albo na Marka Jurka, albo na Janusza Korwin-Mikkego.
To znaczy tutaj czuję opcje takie narodowe, to znaczy nawet jeszcze, a dlaczego na przykład na UPR? Na pana...
UPR myślę, że pan Korwin-Mikke ma dosyć dobry program, jeśli chodzi o gospodarkę.
Nie, utopijny? Nie.
Nie utopijny, on jest do zrealizowania, ale w sytuacji, gdy mamy w Sejmie większość, czyli że mamy na przykład większość 2/3, wtedy spokojnie możemy wszystko robić.
A w naszym świecie?
W sytuacji, gdy mamy ten Sejm taki jak mamy dzisiaj, czyli że jest jak trzeba jakieś koalicje, że mamy na przykład rząd mniejszościowy, to nie da rady po prostu.
Rozumiem. No rozumiem, rozumiem.
To tylko w sytuacji, mówię, albo jak będzie zamach stanu, albo jak będzie on 2/3 w Sejmie.
To znaczy byłby to jakiś w pewnym sensie bufor dla tych dwóch sił, które ewentualnie by się znalazły w Sejmie.
Tak.
To znaczy pan Korwin-Mikke jako prezydent, rozumiem.
No, oczywiście.
Znaczy on już zapowiadał, że będzie wetował wszelkie ustawy, które będą prowadzić wprost do socjalizmu, to znaczy w tym sensie rozumianych ustaw.
No, tak. To akurat się z nim zgodzę akurat, bo nie...
Czyli z tym się zgadzasz, z panem Korwinem-Mikke.
Tak, ja się zgadzam, ponieważ ja się...
A z panem Jurkiem, jeżeli można powiedzieć, panem Markiem Jurkiem.
Jurkiem, no, program moralny w szczególności, tak, chodzi o to może...
Moralny. Zwłaszcza ochrona tych dzieci poczętych, tak?
Tak. Zresztą to Jarosław Kaczyński także popiera, więc jak była druga tura, to oczywiście Jarosław Kaczyński.
Też. A rozumiem.
Rozumiem. To znaczy, może powiedz, gdzie tu chodzisz do szkoły, prawda?
No chodzę do szkoły, tak.
Jesteś uczniem którejś ze szkół tutaj w Opolu?
Ja jestem uczniem Gimnazjum Towarzystwa Alternatywnego Kształcenia.
Aha, wspaniale. No to jest gdzieś tutaj na...
Tak, to jest na wyspie i powiem szczerze, że może jestem inny od swoich kolegów, gdyż nawet szczerze mówiąc jest tak, że większość wolałaby głosować na Komorowskiego lub na Pieralskiego.
No podejrzewam, bo tam jest...
Ja jestem troszeczkę różniący się od innych.
A cośkolwiek możesz zdradzić, dlaczego koledzy akurat mają taką pasję i chcieliby głosować?
Chcieliby głosować na Komorowskiego, nie wiem, może to też jest błąd Kaczyńskiego, że troszeczkę ten rząd nie był taki idealny, że troszeczkę było tych kłótni, że Kaczyński zraził do siebie ludzi. Jednak ja tak widzę, nie wiem, może, nie wiem właśnie, chyba tym, że właśnie tymi kłótniami pomiędzy PO a PiS, tą wojną polsko-polską.
A czym, jeżeli można prosić? A czy może one były tak...
Jednak ja myślę, że może po tej katastrofie smoleńskiej, której zmarł jeden z wybitniejszych prezydentów, jak mówię, chyba najwybitniejszy prezydent trzeciej RP, Lech Kaczyński, myślę, że to odmieniło właśnie premiera Kaczyńskiego i może to właśnie coś przyniosło. Tym bardziej dlatego ja nie rozumiem, dlaczego ludzie chcą głosować na Komorowskiego, ponieważ Kaczyński nic w zasadzie złego nie powiedział o Komorowskim. Nie atakował go tak, może i wcześniej by atakował, a tutaj zdaje się, że takie role jakby się odmieniły, bo zazwyczaj to było tak, że Kaczyński atakował, a PO to była taka dobra partia, która nic nie odpowiadała na to, że my prowadzimy politykę miłości, prawda? Teraz mamy coś takiego, że tak naprawdę tę politykę miłości może prowadzi PiS, właśnie przez to, że nie atakuje aż Platformy, a właśnie Platforma atakuje cały czas PiS, mówi, że oni prowadzą politykę nienawiści. Właśnie słyszałem jedną wypowiedź z młodego działacza tak zwanego Stowarzyszenia Młodych Demokratów, to jest przebudówka PO, która mówiła, żeby nie podpisywać listy pana Kaczyńskiego ze względów takich, żeby uchronić swoje zdrowie psychiczne oraz właśnie uchronić Polskę przed powrotem do totalitaryzmu, jakim była czwarta RP.
Rozumiem. Jeszcze chciałem zapytać o pewną taką kwestię, która się zdarzyła, taki incydent, który się zdarzył, nie wiem, oglądasz z pewnością telewizję, więc widziałeś ten incydent w Londynie, prawda, z panem Komorowskim i z jednym z wyborców.
No, właśnie nie widziałem, powiem szczerze.
Nie, to znaczy ja może powiem, o co chodzi.
Bo ja teraz <laughs> nie miałem czasu.
Tam jeden z wyborców, który kiedyś głosował na Platformę, przekazał mu penis gumowy. W tym sensie i z zapytaniem, czy pan marszałek się odcina od pana Palikota, czy też raczej nie. No i tam wynikła... Zapraszam do materiałów na YouTubie.
Ogólnie może powiem,
Jest to na YouTubie, także to jest ciekawy fragment, tak mi się wydaje.
ja powiem szczerze, że jeśli chodzi o Palikota, ogólnie to, że taki człowiek pełni funkcję publiczną, jaką jest, no wyróżnienie dla mnie. Jakbym był posłem na Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, to byłoby dla mnie wyróżnienie, a to jest taka plama na honorze Sejmu.
To jest honor, prawda?
Że taki człowiek, no ja może też jako nie po chrześcijańsku trochę powiem, ale pełni taką funkcję, która niezbyt pasuje do tego, co on robi, co on przedstawia, jakie swoje świadectwo wystawia poprzez różne ekstrawaganckie zachowania, między innymi jak wręczenie świńskiego łba, czy właśnie pokazywanie sztucznego penisa. Według mnie to jest chore i ten człowiek, który mówi, że nagle się odmienił, a nagle w Lublinie bodajże robi wiec przeciwko Kaczyńskiemu, który po prostu robi to samo co kiedyś, tylko że może inaczej to wygląda, inaczej może to robi, ale to jest ten sam człowiek, według mnie on się nie odmienił.
Czyli mówiąc inaczej, zadam takie pytanie. Pan, chyba zapomniałem tego pana z Lublina, pan poseł z Lublina zasługuje na miano Stańczyka, czy też nie?
<laughs> Nie, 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 Stańczyk to był zdecydowanie nie, nie, nie.
Zdecydowanie, prawda? Nie? To była pozytywna postać, to była tak właśnie.
To była pozytywna postać, że to po pierwsze była inteligentna postać, a tutaj inteligencji jakoś w zachowaniu pana Palikota nie widzę.
To był bardzo kpiarz. Znaczy nie widzisz tej inteligencji.
Nie widzę inteligencji, raczej widzę jakąś bezsensowne zachowanie, niby udające inteligencję, takie mi trochę przypomina niektóre amerykańskie sitcomy, prawda, gdzie mamy takich bohaterów, którzy myślą, że są super fajni, a tak naprawdę nie są.
Rozumiem. Rozumiem. To znaczy ta nowoczesność to jest raczej przejaskrawienie czegoś, co... To znaczy to, co pan Palikot prezentuje.
Tak.
To znaczy miałbyś jeszcze ochotę cokolwiek powiedzieć? W związku na przykład, jakbyś chciał się zwrócić do młodych ludzi twojego pokroju.
Mojego pokroju?
Tak, to znaczy, przepraszam, twojego wieku. O, może tak, tak.
Mojego wieku, no
W związku z tymi wyborami, czy miałbyś jakąś myśl taką, którą chciałbyś przekazać?
ja może powtórzę to, co mówi może <laughs> troszeczkę to jest jedyna mądrość, którą mówi Andrzej Lepper, czyli wybierajmy rozumem. Czyli chodzi o to, żebyśmy się nie poddawali presji mainstreamów mediów, którzy nagle próbują nam wmówić to, że Grzegorz Napieralski jest super, bo ma coraz większe poparcie, który chcą nam mówić, że Komorowski jest lepszy niż Kaczyński. Dlatego mówię, najpierw przed wyborami sprawdźmy kto, jaki ma program, a potem dopiero zdecydujemy, jaki kandydat jest najlepszy.
Czyli pragmatyzm, a nie wizerunek.
Tak, tak. I głównie chodzi o to, żebyśmy budowali wspólną, wolną, wspólną Polskę, wspólne dobro, a nie żebyśmy teraz krzyczeli na Kaczyńskiego czy na Komorowskiego, bo dla mnie jest to bez sensu. Sprawdźmy naprawdę, sprawdźmy programy, sprawdźmy, którzy kandydaci chcą najlepiej dla Polski, a potem dopiero wypowiadajmy się na jakikolwiek temat.
No to było piękne przesłanie. Dziękuję, dziękuję ślicznie.
No.
Życzę miłego dnia i powodzenia na wyborach.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Będziesz głosował tym razem, czy jeszcze nie?
No ja jeszcze nie mogę, ale jakbym mógł, to tak, w drugiej turze na pewno na Kaczyńskiego.
Jeszcze nie, ale jakbyś mógł, prawda? Dziękuję jeszcze raz ślicznie. Miłego dnia, do widzenia.